Hejka, tu Daria z mydecoria. Dzisiaj będziemy robić takie podobrazie, blejtram, na którym jest jednorożec i dużo różnych takich bajkowych kwiatów. No i Luna oczywiście też pochwal się, pochwal się, co tutaj jest. Dużo różnych farb, pasteli i tak jak mówiłam wcześniej, bardzo bajkowo. Zapraszam na film.
Zapraszam na coś baśniowego, uroczego i dosyć subtelnego. Blejtram z jednorożcem w roli głównej. Najpierw jednak pokrywam blejtram A4 białą farbą akrylową. Następnie z przepięknego papieru ryżowego ze Stamperii wyrywam tylko unicorna oraz kilka kwiatków. Przyklejam wszystko na klej do decoupage z Pentartu. A robię to tak. Nabieram na pędzel i smaruję tam, gdzie chcę przykleić ilustrację. Następnie przykładam papier ryżowy i zamalowuję klejem od zewnętrznej strony. W randomowych miejscach nakładam step 1 do spękań, który ma kolor mleczny i jest dosyć gęsty. Po wyschnięciu staje się przeźroczysty i to jest znak, aby położyć step 2. Szpachelką nakładam farbę do spękań dosyć obficie, aby moje spękania wyszły duże. Jeśli wolisz mniejsze, nakładaj farbę cieniutko lub połącz oba te efekty. Farba nie wysycha zbyt szybko, więc mam czas na nadanie pożądanego efektu. Nie ma tu jakichś konkretnych wytycznych, jak robić spękania. One po prostu wychodzą. Przygotowałam sobie kilka kolorów farb kredowych pasujących do papieru ryżowego i domalowuję tło przy pomocy szpatułki. Delikatnie mieszam ze sobą kolory już na blejtramie. Zamalowuję również spękania. Podczas wysychania farby znowu się pojawią. Gdzieniegdzie dodaję farby na papier ryżowy, a gdy zmieniam kolor, to za każdym razem wycieram szpatułkę i dodaję kolejny kolor czystym narzędziem. Trochę przy tym zabawy jest, ale uważam, że proces jest mega satysfakcjonujący i relaksujący. Nie wiem jak ty, ale ja z nikim się nie ścigam, więc poświęcam czas, bo efekt końcowy stwarza pozory malowanego obrazu. Napisz w komentarzu, czym dla ciebie jest rękodzieło. Chętnie wejdę w dyskusję na ten temat.
Gdy wszystko jest już suche, przyklejam szablon drzewka przy pomocy washi tape i odbijam wzór płaskim szczecinowym pędzlem. Dosyć niechlujnie, aby pasowało do całości. Robię tak 3 razy, z czego 2 drzewka są skierowane w tę samą stronę, a ostatnie w przeciwną. Za każdym razem trzeba poczekać, aż drzewko wyschnie oraz należy umyć szablon, aby nic nie pobrudzić. Na szczoteczkę nabieram trochę różowej farby i spryskuję po całości, aby dodać mini kropeczki, takie keksy z farby. Tego typu zabiegi łączą elementy w całość. Zrobiłam kształty z masy lekkiej. Jeśli chcesz zobaczyć krok po kroku, jak je zrobić, to odsyłam do odpowiedniego filmu, który znajdziesz klikając w prawym górnym rogu. Ułożyłam kompozycję, a następnie smaruję każdy element klejem błyskawicznym i przyklejam w odpowiednie miejsce. Maluję kwiatek na niebiesko, a następnie dodaję burgundu w środek i delikatnie rozblendowuję ku górze. Jeśli kolor jest zbyt intensywny, dodaję wody lub przeciwnego koloru. Powtarzam krok na kilku kolejnych kwiatkach. Identyczną technikę stosuję na różowych. Gałązki maluję na brązowo, a listki na zielono. Po wyschnięciu wszystko dokładnie zabezpieczę matowym lakierem. Warto się przyłożyć do tego kroku, aby każdy element dokładnie był pokryty lakierem, co ułatwi nam późniejsze kroki. Na duży szczecinowy pędzel nabieram trochę białej farby, a nadmiar wycieram o papier i wcieram w wystające elementy. Dzięki temu zabiegowi wszystko staje się bardziej przestrzenne, co oznacza bardziej realistyczne.
Pastą postarzającą delikatnie cieniuję wokół wszystkich kształtów z masy lekkiej. Dodałam napis Dream, który wymalowałam na szaro i pokryłam srebrnym woskiem z połyskiem. Ten sam wosk wcieram w jednorożca. Przyklejam napis na heavy body gel.
Dziękuję, że dotrwałaś do końca filmu. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, czego konkretnie użyłam do zrobienia tego projektu, to tam na dole w opisie możesz wszystko przeczytać. Zapraszam Cię do sklepiku <laughs> mydecoria pod adresem sklep.mydecoria.pl. Jeżeli Ci się podoba mój kanał, jeżeli Ci się podoba to, co robię, to subskrybuj i łapki w górę. Do zobaczenia w środę na Dekoczacie na Facebooku i w piątek z nowym filmem. Pa! A jeżeli masz wolny wieczór, wolny popołudnie lub cały dzień, to zapraszam na inne filmy i na playlisty. Pa!